Krystyna Durys zmarła nagle dziewiętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeszcze kilka dni wcześniej dawała koncert w Sokołowskim Ośrodku Kultury. Informację o jej śmierci potwierdził jej mąż, muzyk Adam Zagrodzki. U trzydziestoośmioletniej piosenkarki doszło do zawału serca. Krystyna Durys była zafascynowana nurtami swing oraz Dixieland. Inspirowała się przede wszystkim wykonaniami Elli Fitzgerald, królowej jazzu. Swoją karierę rozpoczęła mając zaledwie siedem lat, występując w wokalno-tanecznej grupie działającej przy Domu Kultury w Sopocie. Była laureatką czterdzieści cztery Old Jazz Meeting, Złota Tarka w Iławie, dwa tysiące czternasty. Z ogromnym bólem i niedowierzaniem przyjęliśmy informację o nagłym odejściu Krystyna Durys. Pani Krystyna od lat wspierała swym ogromnym talentem i wrażliwością nasze inicjatywy. Zawsze chętnie odpowiadała na nasze zaproszenie. To wielka strata dla sceny muzycznej na świecie. Talent, wdzięk, elegancja, radość jaki wnosiła na scenę zawsze pozostanie w pamięci. Jej kariera nabierała tempa. Pani Krystyna była pierwszą gwiazdą wznowionego po latach naszego projektu Drugie Muzyczne Śniadanie. Wszystkie te wspomnienia będziemy pielęgnować w naszych sercach. Bliskim przekazujemy najszczersze wyrazy współczucia. Spoczywaj w pokoju, czytamy na Facebooku Stowarzyszenia Dlaczego Nie. Zobacz też, nie żyje aktorka Decrown. Niedawno zdiagnozowano u niej chorobę, nie żyje znany prezenter T V N. Prowadził kultowy program Nie do wiary, nie żyje popularna aktorka. Wystąpiła w pierwszej obsadzie Skrzypka na dachu.